Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i ze mną jest mój najlepszy przyjaciel, najlepszy gracz w Heroesy, zdecydowanie lepszy niż ja, Tomek Działowy. Tomku, przedstaw się.
Cześć, nazywam się Tomek, mam 20 lat i nigdy nie miałem dziewczyny. Na szczęście mam Ignacego.
Wartość merytoryczna tego materiału wzrosła pięciokrotnie od tego twojego super śmiesznego żartu, Tomek. Na pewno wszyscy teraz w komentarzach napiszą ha, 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 jak się śmiesznie śmiałem.
Ale to było merytoryczne. Zobacz, tu masz oś czasu, prawda? Trzymaj. I to jest oś czasu. Na przykład tutaj. To tu się narodził Bulgarius, a tutaj jestem ja i nigdy nie miałem dziewczyny.
Mhm. Ma to sens.
Trzeba czasem wplatać anegdotki takie.
Mhm.
I wiesz, tutaj możemy porozmawiać troszeczkę, jeżeli chciałbyś merytorycznie bardziej, możemy porozmawiać na temat psychologii człowieka, na temat tego, jak zachowuje się jednostka, która ponosi porażkę, która ponosi klęskę, jakie mechanizmy działają, by utrzymać naszą samoocenę na powierzchni.
Tak, chętnie. Bardzo chętnie. Chętnie posłucham. Mhm. Tak, i co to za mechanizmy?
Nierzadko osoba, która jakby
Przeżyła taką traumę. Traumę.
doznaje zawodów miłosnych, traumę, jest w jakiś sposób wyśmiewana przez swoje otoczenie.
Mhm.
Naturalną reakcją zwrotną dla takiej osoby może być choćby właśnie ucieczka w grzech homoseksualizmu.
Mhm.
Myślę, że jest to najbardziej tutaj prawdopodobna teoria. Ludzie bardzo często uciekają w ten sposób. Jedni uciekają w alkohol, bo lubią alkohol, a jedni wolą uciec w dupę.
No. W dupę. Aha.
Dokładnie. Mówi, to jest tak, jakby rzucając ciekawą parafrazą, to można powiedzieć, że byli w dupie, więc chcą być w dupie dalej, natomiast <laughs> w innym znaczeniu. Dobrze, co my tu mamy? Myślę, że magia światła to wspaniały wybór.
Znaczy, nie jest zły, ale chyba magia mroku jest lepsza. Ty logistykę lubisz, nie?
Ja uwielbiam logistykę. Nie chcę głupkowatych strat zrobić. Pozdrawiamy głupkowatych stratów wszystkich.
Mhm. Na przykład szał na berserkerze.
Dobra, teraz tak. Co? Na przykład.
Zabierz to, weź, pamiętaj, że twój drugi bohater też potrzebuje logistyki.
Zdecydowanie. Żeby mógł zbierać więcej surowców w przyszłości.
Na przykład.
To jest bardzo, bardzo przyszłościowe myślenie.
Mhm.
Polecamy. Rok wykonuje ruch.
Rok. O, ja myślę, że Rok, Rojo mogą jakieś takie niecne zagrywki, jakieś takie backdoor, te sprawy.
Uhu. Jak takie hultaje.
Bo i Samu i Nitro wyjdą prosto na nas. Oni nie będą się bawić.
Tak, oni polecą prosto, nie będą się pierdzielić.
Tak, oni wezmą na klatę, nie będzie w ogóle tutaj żadnego...
Każdy umie już wiązać sznurówki.
Dokładnie.
Na pewno będą mieli 9999 sztuk jednostki Gimbus.
Dokładnie.
Rok i Rojo może mogą mieć troszkę tam tarczowników, troszkę brodaczy, czyli podejrzewam, że krasnoludami może grać.
Może. Powinniśmy ustawić jednak te zamki.
Powinniśmy to ustawić. Rojo, myślę, tutaj celowałbym w przystań i krzyżowców z tarczami.
Tarcza, to oczywiście, tarczownicy obowiązkowo. Roja tutaj nie ma bez dwudzenia.
Nie ma.
Aha, czyli są...
Strażnicy graniczni.
Chociaż myślę, że zanim Rok skończy tłumaczyć, jak działa każdy budynek i każda jednostka, to spokojnie zajmiemy już ich zamki, a oni jeszcze nie wczytają się do gry.
Mhm. Okej. <laughs> Ma to sens.
Myślę, że <laughs> tak właśnie będzie.
Ma to sens. <laughs>
<laughs> Pozdrawiamy serię Duel of Champions u Roka.
Okej.
Bardzo fajna była.
Tym bohaterem warto zebrać skrzynkę.
Dobrze, że celnie zauważyłeś. No to nie ma nic więcej do zebrania jakoś bardzo.
No idź dalej, no. Też mamy... Aha, pewnie między nami też jest strażnik graniczny, tak bym obstawiał. Chyba że jesteśmy w sojuszu, możemy mieć otwarte, to też nie byłoby dziwne.
Możliwe.
Szkieletory. To jest...
Szkielet.
Ci stoją.
Ich można rozklepać.
Motherfuckery. No, ty masz... Twoja siła bojowa, to wiesz, że jest zawsze na zastraszającym poziomie. Wiesz co powiesz?
Czemu są 22?
Bo przyjąłeś chyba połowę.
41 było, że chcą się przyłączyć. Okej, rozumiem.
No, chyba tak działa ta mechanika, że po prostu się przyłączają do ciebie, zawsze nie umarli, ale tylko połowa przychodzi. To by miało sens.
Okej. To by miało więcej sensu zdecydowanie.
No. Znaczy nadal 20 duchów to jest kozak, nie?
No dobra, to no nadal. Tak, oczywiście.
Zwłaszcza na powiedzmy w szóstym dniu, nie?
Dobra, wstrzymam się do przyrostu, a tymczasem zajrzę sobie tutaj po prostu. A wstrzymam się do przyrostu.
O, to jest... To czyli mamy na południe chyba kolejne Inferno, to by wyglądało.
Inferno też.
Czyli któryś z naszych przeciwników jest Inferno. Brawo.
Okej.
Mistrz logicznego rozumowania. Może to gildia magów jednak, nie? Czy nie? Czy wolisz mieć 6 więcej kościejów?
Nie, nie chcę mieć 6 więcej kościejów.
Bo to ma prowadzi się do tego... A, to cię prowadzi do liszów, wiesz?
Wiesz co?
To się chyba przyda.
A tu muszę mieć nekromatron.
No, potem musisz mieć.
Teraz tak, nekromatron. W porządku, na początek tygodnia może się to przydać.
Kurde, ale ta gildia magów to nie jest głupi pomysł. Miałbyś czary, może by ci coś podeszło, jeżeli masz już magię światła.
Wiesz co, poczekaj, będę mógł jeszcze wampiry zrobić. A to wampiry i tak będę mógł zrobić.
Albo cytadele.
No, zdecydowanie wampiry.
No. Dobra.
Do liszów i tak nie dojdę.
No dobra, to i tak buduj tą gildię magów. I tak to musisz zrobić i tak, nie?
Zrobimy wampiry. Gildię magów. Mhm. Zdecydowanie. Tu ile jest duchu na przyszłości? 9. No to te 20 pomoże tutaj bardzo mocno.
Na pewno. Kurde, no to są darmowe jednostki. Jak się wystartowałeś z dyplomacją, to jest w ogóle kozacko. Start z dyplomacją jest bardzo mocnym startem.
Mhm. Ułatwia początek, no.
Tak. Jeszcze mówię, pamiętaj, że ta zdolność będzie rosła z czasem, nie?
Mhm.
Przy 25 poziomie masz 100%.
Jednostek, nie?
Mhm, przyjmowanych.
Znaczy, no, czy teraz to zaczyna robić sens, że wiesz.
Każdą 100% nieumarłych jednostek. No. Co tu mamy? Psiarnia. Chciałbym rzucić jakiś żart z policją, ale uznałem, że to jest niestosowne.
To może byłeś na psiarni i to mógłbyś rzucić w moją stronę. Gimper, skoro psiarnia, to mówiłeś, że sprzedałeś płytę. Tylko który to płyta?
Ha, ha,
Powinienem teraz czapkę prawilności założyć.
Oj, Tomek, Tomek, ty to te żarty masz dzisiaj, sukubusy wezmę.
Takie troszeczkę uliczne.
Uliczny, taki raper uliczny. Klimat, powiem ci.
Taki Tomasz Hada trochę. Trochę łobuz się zrobił ze mnie.
Taki...
Na tej ulicy to...
Ojeju, ojeju. Ja bym uważał z takimi żarcikami, bo... No nie wygląda to najlepiej, Tomek. No dobrze, proszę, graj. Bojowniku ulicy.
Taki tutaj, wiesz.
A i jest czerwony, to pewnie do jakiegoś przeciwnika.
Muszę myszkę obsługiwać, taki, bo mi biceps przeszkadza, nie? Już tak jak tylko prawą ręką, no nie, jak z chłopakami chodzimy na siłkę, jak jakieś lamusy się nawiną, to nie ma o czym mówić.
I tylko prawą ręką, bo jesteś prawilnym człowiekiem. Aha.
Potrzebuję czerwonego klucznika.
No czy pewnie trzeba popłynąć na jakąś wyspę i to tam przysłowiowo.
Dobra, czekaj, ustawię sobie mapę tak jak ja chcę. O, magia światła, bardzo się cieszę.
Te skrzynki pozbieraj, bo tu jeszcze miałeś te skrzynki do zebrania dwie, nie? O tu i tu i tu.
No, wróćmy się. Tu jest młyn w ogóle.
Ale to jest łucznik go broni.
Strzelec wyborowy, to lejmy temat. Dobra, pobiegnijmy tam, przebiegnę sobie przez przyrost. Tu bardzo ważne, chcę wampiry. Koniecznie, żeby mieć je przed przyrostem. No to będę miał ich 10, to już jest całkiem sensownie.
Jest bardzo sensownie.
Ty sobie pobiegnij tutaj i zobacz, co jest.
No to jest kamienna do pokonania coś.
Kamienna krypta gargulców, czyli tutaj jest biom. A, tu jest mój...
Nie, nie, to nie jest biom. To kamienna krypta gargulców, tam nie rekrutujesz gargulców, tylko się z nim bijesz, żeby... Nie, nie, nie.
Nie mogę przejść.
No, pewnie pod ziemiami trzeba przejść na środek wyspy i pewnie stamtąd dopiero można jakoś się przybijać do przeciwników.
Do przeciwników. No dobra, tu jest coś. To nie wiem, ty se wracaj, ty już odkryłeś, co mogłeś.
A czemu nie zebrałeś tego?
Czego? A, tu jest złoto jeszcze. Okej, słusznie.
No, zbieraczem to możesz na luzie, nie?
Racja, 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 racja.
No, jest tydzień, więc mówię, teraz głupkowate straty postaramy się ograniczyć bardzo mocno.
Głupkowate straty.
Kto tu robi głupkowate straty?
Nikt nie zrobił.
No właśnie. Pewnie...
Po prostu moje wojsko było bardzo, wiesz, niezdyscyplinowane. Jeżeli ktoś jest niezdyscyplinowany, powinien dostać karę. To było zaplanowane, by w przyszłych bitwach na pewno robili to, o co ich proszę.
Ale żart! <laughs> W tym tygodniu odbędzie się konkurs najlepszego stracha na wróble, bo jest tydzień kruka.
Kruka. <laughs>
Ajej, te żarty.
No to powiem ci, że nieźle.
No, niezłe, niezłe.
Może weźmiemy udział na przykład. Ja mogę stać tak.
Z twoją mordą, Tomek, to ty mógłbyś startować w konkursie na najładniejszego lumpa na centralnym.
<laughs>
Nie, nie zbliżaj do mnie tak swojej twarzy, proszę cię.
No ciesz się, że parsknąłem w rękę, a nie w twoją piękną buzię, najpiękniejszą. Jakbyś był ładnym vlogerem, to byś miał 70% wyświetleń od dziewczyn, a nie minus 15.
Bo ja celuję może w męską publiczność. I wcale to nie ma związku z homoseksualizmem.
Dobra.
Broń Boże.
Broń Boże. A, dobra, zajrzyj w takim razie, to ja przebiegnę sobie przez miasto, skoro i tak tam idę, bo i tak tam chyba muszę iść.
Nie musisz, ale możesz.
Mogę. Albo tu se przeczyszczę to zaraz.
Smutek dostałeś.
Smutek dostałem.
<laughs> Smutek.
Smutek.
Nie, chyba idziemy tutaj. W tę stronę.
A szkoda, że nie zbudowałeś tego przed końcem tygodnia, zobacz teraz.
No tak, bym miał więcej tych punktów, ale w gruncie rzeczy. Dobra, na pewno tak. Zrekrutuj wszystkich. No już trochę to zaczyna kosztować.
No, wąpierze już masz.
Tak, wampierze już są. Teraz tak, szkieletorów zupgrade'ujemy. No to duchy zaczynają być całkiem pokaźne. Ale teraz myślę, że możemy młócić.
Na luzie, myślę.
Tutaj na razie to sobie wyczyścimy. To są niedźwiedzi wojowników też, to jest obelisk i Asterix.
No i demony. Te skaczące.
Dobra, czyli lecimy tutaj. Póki pamiętam.
Karawany chcesz puścić?
Mhm. Jedzie, jedzie dalej karawan.
O, ja zapomniałem karawany puścić.
No, całkiem sensowne. Trochę tych jednostek dojdzie. Tutaj tak, racja, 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 to trzeba pozbierać.
Aha.
Szczęście takie głupkowate straty surowca w danej turze. Nie, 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 nie opóźnią mnie jakoś, bo to jest na ten etap. Tu czeka sobie skrzynka. Dobra, to ty na razie nie masz co zbierać. Tu mu trzeba będzie odblokować drogę, ale to niech sobie tu stanie i czeka. Albo niech pobiegnie do miasta i może dostarczy wojska, zamiast wracać się tamtym ziomeczkiem.
Dokładnie, możesz też tak zrobić.
No, dostarczymy mu ziomeczków i będzie dobrze.
Mhm. Chyba na drugim poziomie Gildii Magów na pewno będziesz miał wskrzeszenie. Nie jestem pewien, czy tutaj tak to działa, ale chyba będziesz miał wskrzeszenie.
Mhm.
Nie wiem, czy to jest magia przywołań, czy to jest magia... Brawo.
Dlaczego ich reklamujesz, skoro nam nie zapłacili?
Kogo reklamuję?
Brawo. Dobrze. Ubrudziłem go, żebyście widzieli, że jestem dobrym kolegą, który zawsze, jeżeli coś zepsuje, to to naprawia.
Mm. Na przykład jak film z głośnika.
Film z głośnikami. <laughs>
<laughs>
Lepsza brama. Co daje lepsza brama?
No, mogę wyższy poziom jednostek przede wszystkim bramować, bo tutaj mogę impy piekielne, ogary oraz sukuby mogę bramować.
No to tak.
No, bardzo dobrze. Przede wszystkim zobacz teraz każda 50% inicjatywy tylko i 35% już podstawowej puli jednostek wzywasz.
Mhm.
Więc według mnie
Znaczy mówię, że do sukuby to jeszcze są takie jednostki, wiesz.
no strzeleckie. Możesz sobie wezwać obok siebie mieć drugiego strzelca.
No, w gruncie rzeczy.
No.
Zajebiście ten hero wygląda na mapie.
No, z kozak. O, tu są jakieś śmieszne demonki. Klozety. Dobra, zbijemy je.
Klozety i inne przynęty. A to już na luzaku, jak masz przyrost. Brama trwa dwie tury, tak? Zanim się przywołają.
Nie, turę. Tylko że mają obniżoną inicjatywę, zanim się przywołają, więc zawsze tam chwilkę trwa.
Tura. Mhm.
Ja nie wiem, czy jest sens walić w nich czarem, bo oni mają odporność jakąś na czary.
Ale to rozklepiesz te klozety, to w ogóle się nie martw.
Tak. Super.
Mocarnie to wygląda, jak on strzela. Nie lepiej zbramować? No. A czy brama coś kosztuje manioszkę, pamięcioszkę?
Nic nie kosztuje.
Możesz ją dowolną ilość razy wykonać w trakcie bitwy?
Raz na... O, dzień dobry.
Już trzeba dwa razy, ślicznie.
Mhm. Raz na bitwę.
Bitwę. Jedna jednostka raz na bitwę.
Dokładnie. Nie wiem, czy są może zdolności potem, które sprawiają, że możesz to zrobić więcej, ale chyba raz na bitwę.
Mhm.
To jest szczególnie przeciwko komputerowi celne, biorąc pod uwagę, że najczęściej się czeka, aż ten komputer podejdzie.
Dokładnie tak. Nie wiem, czy nie uderzyć już ogarem. Balista jeszcze strzeli, a on wleci. Może wleci w jakiegoś chochlika.
No jeszcze sukub, a nie, czwórka się pojawi dopiero.
Mhm.
A no, balista strzeli mocarnie całkiem. Myślę, że go jeszcze osłabić sporo.
Zrobimy mu dużo celów.
Psiak może, dokładnie. To dobrze, że balista nie rani twoich chłopaków.
A wleci jednak w sukuba. Jedna pękła.
O, jeden. Dobijesz go, zanim zrobi kolejny atak.
Teraz tak, teraz już go zmaltretuję tutaj. Powinienem był przyjąć kontratak, a nawet nie było potrzeby. Teraz już wszystkim idę.
Mhm. Na luzaku. Wszystko go obija i tyle. Tylko się nie zablokuj, nie?
Mhm, dokładnie nad tym pracuję. Szkoda tego sukuba jednego, bo w sumie będzie bolało potem na dłuższą metę. Już ten sukub powinien go doczachać.
O, do przyrostu kolejnego.
Mhm. I nie ma połowy armii nagle, nie?
No, jest fajna, fajna rzecz to bramowanie.
Mhm, ja bardzo lubię tą zdolność. Jest bardzo sensowna. Ale czekaj, ja tutaj coś miałem jeszcze. No właśnie, miałem jakiegoś psa dołożyć mogę. Nie kupuję psa.
Przynajmniej mam nadzieję, że coś w tym scenariuszu się zadzieje, jak są trzy drużyny, nie?
No przede wszystkim to jest raz, a dwa, że walczymy...
Może coś ciekawe. Chyba że się komputery nawzajem wytłuką i je dobijemy, nie?
Dokładnie, walczymy, że tak powiem, dobra część YouTube'a na tą złą.
Oczywiście, jak wszyscy wiemy.
Dokładnie. Bo tak to wygląda.
Bo tak to właśnie wygląda. Mówimy jak jest. Już od dawna jest wiadomo, że Ignacy Cejrowski, kto jest kim i kto ma w dupie widzów.
Kto jest kim, kto kogo sprzedał, to ty swoich widzów.
Ja moich widzów sprzedałem. Znaczy tak... Nie w tym scenariuszu, ale tak ogólnie to tak.
Za funt psich kłaków.
Nie, tylko za...
A to są ulepszeni. Chyba. Chociaż nie wiem.
Nie ma prostej strzałki nigdzie. Dobra, który się pierwszy... To nie ma znaczenia, ten lub ten. No tego sobie pierdyknę. Chyba błąd, ale... No.
No wąpierze możesz wlecieć. Chociaż. Ten wlecisz tu w dół.
Tym zabiję... Aha, a tym to... Kontratak nie. Wąpierzem osłabię tego. Kurwa, nie sprawdziłem trzynastki. Sięgnie go, no dobra.
Czar?
O właśnie, smutek.
No ja wiem. Raczej jakoś...
Kolcami go. Nie mogłem.
Nie trafiłbyś tu.
Mhm, dobra. No sensownie. Powiem ci, że sensownie. Może te duchy będą robić bitwę.
Ajaj, oczywiście, to jest zawsze złota zasada, jeżeli ty...
Komputer gra, to trafi.
Dokładnie. A jak ty walisz w duchy, to nigdy nie trafisz. O, wleciał. A, czterech. Nie, to są podstawowe.
Zaraz sobie wskrzesimy, nie?
Tak, tak. Przede wszystkim będziesz mógł wskrzesić z nich coś.
No. No i sztosik, dobra. Ale to chyba jest losowe po której bitwie, bo po poprzedniej zobacz na przykład, że nie mogłem.
Bo gargulców nie mogłeś wskrzesić, bo gargulce nie są istotami żywymi.
Żywymi, okej, masz rację.
Magia mroku.
Ona jest dobra?
No myślę, że może być sensowna. Ja bym brał magię mroku chyba.
Dobra, lepszą nekromancję jeszcze będę miał czas, nie?
Tak, raczej tak. Chociaż chyba... No, podstawowa tak jeszcze.
Dobra, weźmy to, bo to jest celny talent.
To jest zawsze przydatne.
Dokładnie. Dobra, działamy. Nie ma co się...
O, to zostaw je. Chyba że chcesz wskrzeszać.
Na tym etapie może każdy jak zbyć.
One mają skoki, pamiętam. Są takie irytujące, bo one podejdą dosyć blisko, potem będą skakały sobie do ciebie.
Mhm, spoko, ogarniemy temat. No, dosyć szybko je powinienem wytłuc.
Wypal pełną baterią po prostu w nich i tyle, nie?
Mhm. O, 35 szkieletów z tego to jest po prostu ślicznie.
Mhm.
Nie no, duchy, wiesz co? Poczekaj. Duchy moje mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć na prostej, cztery, tak.
Ale on może podejść kawałek i potem skacze do ciebie, wiesz?
Więc dlatego chcę podlecieć.
Żeby na ciebie wskoczył?
Duchem. No.
Może spróbować, ale to jest ryzyko.
O Jezus, dobrze.
O tym właśnie mówiłem. No jasne, że bijesz dużo, ale...
Dobra. Dobra, rozumiem. Nie sądziłem, że to aż tyle uderzy.
No, to jest mocna zdolność. No i zombie. <laughs> Najlepszy na świecie.
<laughs> Najlepsza bitwa, najlepszy strateg Tomasz Działowy tacza na was. Za te wszystkie duchy stracę.
Aha. Tak, te zwane głupkowate straty. Możesz sobie wskrzesić ulepszone zombie.
Mundo. Ale to potem będę musiał w tej 60, 70, 60, 72.
Możesz zawsze zmienić sobie. Ciekawe dlaczego.
Dlatego, że te se mogę do oddziału przyłączyć.
Nie, nie możesz, bo to są ulepszone. A ty masz podstawowe.
Te mogę.
Nie możesz. Są ulepszone.
A te też są ulepszone.
No oczywiście, że tak.
Dobra, które są lepsze? Generalnie to widziałem, że komputer zawsze te bierze.
No różnie. To potem sobie, możesz zawsze potem zmienić ulepszenie, więc...
A, masz rację. Dobra, wezmę sobie te. Mhm.
O, i dwa duchy tak czy siak wskrzesiłeś.
No, wskrzesiło.
Nie, bo to wróciło, bo to masz wieczną niewolę.
No, wróciło, tak, wieczna niewola.
Wieczną niewolę. No, jest fajna zdolność.
Ty idziesz do zamku dostarczyć rzeczy. Karawany zaraz przyjadą. No, nawet sensownie się porusza. Możemy jeszcze skrzynkę z logistyką dać czy coś. No.
A teraz musiałeś się lepiej ci zbudować Radę Miasta? Aha, bo ty chcesz wojsko jeszcze dowieść.
Mhm.
Pamiętaj, że Lisz jest dużą jednostką, zajmuje 4 pola.
Okej.
Ma taką dużą, dużą suknię, no.
Tak, ja pamiętam, jak wtedy żeśmy sobie wrzucili te duże jednostki same i potem w ostatnim odcinku ostatniego scenariusza.
Tak. W ostatnim odcinku to było. Mhm.
Polecamy gorąco sprawdzić, bo ostatni scenariusz był całkiem emocjonujący.
Bardzo. Tak, i z bardzo, bardzo dziwnym zakończeniem. Ostatni scenariusz
Ostatni odcinek drugiego scenariusza.
drugiego scenariusza, bo ostatni scenariusz był pierwszym z tego odcinka.
Swoją drogą, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej Heroesów 5, kolejnych scenariuszy, czy może wolelibyście, żebyśmy ograli dla was czwartą i szóstą część gry. Oczywiście czwarta dużo lepsza, więc chętnie ją nagramy.
Zdecydowanie.
Natomiast no jakby dostosujemy się do was, bo Heroesy to Heroesy.
Dokładnie. My mamy sporo frajdy.
My i tak będziemy się świetnie bawić.
Najlepiej na świecie.
Lepiej będziemy się bawić oczywiście przy czwórce, no ale nie wybiera się.
Bo wiemy, jaka część jest najlepsza. Dokładnie. Widzów się ma po prostu, tak.
Widzów się szanuje. Nie to co niektórzy youtuberzy, o czym już mówiliśmy.
Dokładnie. Wielokrotnie o tym mówiliśmy już.
Wielokrotnie.
A, jebać to.
Pierdol, to są jakieś tam chochliki.
Dobra, 3 straty, spoko.
No, pograne.
Mogłem w sumie postrzelać ich, nawet tych strat nie robić i w sumie wbić w tego. No, mogłem słabo.
O, głupkowate. Ten odcinek pod hasłem głupkowate straty.
No, raczej tak.
A pochłonięcie ciał co robi?
Wiesz co, tak. No, taką ma zdolność bojową, że może pochłonąć pobite i zyskuje manę. Czy nie ma tragedii? Wezmę ekspercką bramę na pewno.
Chyba lepiej, no.
O.
To brama sporo daje.
Znamie potępionych. To było, czekaj.
Jeżeli nałożysz to i ktoś ci zaatakuje, kontratakuje lub rzuca zaklęcie, bohater może napierdalać w niego pewnie jakoś mocniej dużo.
Nakładasz to na wroga. Rzucisz zaklęcie, to wtedy pewnie bohater dostaje darmowy atak w niego. Darmowym atakiem pewnie dostaje.
Mhm. No ja bym wypróbował mechanikę. Chyba że magię mroku wolisz. Katapulta to tam. No, dodatkowy strzał. Nie zabijałbym się jakoś o to. Znaczy ja bym z nami wypróbował, żeby coś się zadziało, ale to jest...
A załóżmy, niech będzie.
No. Mhm, no i to jest jeszcze złoto.
Zwłaszcza, że z złotem mam problemów trochę, już widzę. I będę ich miał na pewno coraz więcej.
No, powoli.
Tu są orki. A, zajeść tu. Może coś zbiorę. Mam zmory jeszcze w zamku do wzięcia, więc może o zmorach pomyślę. Czy coś możesz jeszcze zrobić? W gruncie rzeczy chyba nie. Mogę wysłać sobie darmowe jednostki.
Tu.
Co tam było?
Rtęć.
A, rtęć jeszcze jakaś darmowa, okej. Tylko jeszcze bym wysłał sobie darmową karawanę. Bo za tych, co płacić, to nie chcę. Ja tylko za darmo biorę.
Słusznie, słusznie.
Mhm. Jak niektórzy youtuberzy.
Jak przystało na youtubera. No, jasne.
Dokładnie. Sprzedawać się za darmo to jest najwyższa...
Jeszcze powiedz na odcinku, że polecam zakłady impów i kupujcie w nich impy i może noś jeszcze figurkę impa na szyi przez cały Gamescom. Śmiało. Śmiało zrób to.
Zrób rady miasta, nie proponuję.
O, zdecydowanie piątka mnie nie boli.
Czy mam nie mówić ci, jak masz żyć?
Nie, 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 w porządku, wyleciało mi. O, zdecydowanie. No, to będzie całkiem sympatyczne. Teraz tak, ty idziesz w stronę, to ty mu to dorzuć.
W sumie na misie skoczysz z tym, nie?
No i mi się rozklepie bez problemu.
A ten atak pamiętaj, żeby wziąć, nie?
Dobra, teraz tak, zombie.
Full, full combo wombo.
O, znaczy no to są, wiesz, tam.
Dobra, zostaw, niech zbierają. Coś musi zbierać te straty.
Dokładnie.
Ten obóz jeszcze odwiedź. O, właśnie.
A tak o jeden.
Mhm.
Celnie. No i misiu wklepiemy. Nawet nie sprawdzam.
Zostaw. Strat ci narobią, przecież są silne i szybkie.
Misia?
No.
Nie!
No w następnej turze ci wjadą, dokładnie to zrobią.
Nie! Nie! Nie.
Leź do przodu, może komuś morale wejdą u nieumarłych, hehe.
<laughs> Dobra, to dobre żarty, żarciapy. Czemu musisz zajmować 4?
Możesz go spróbować zostawić, jeżeli jesteś mądry i potrafisz to ogarnąć, ale nie zdążysz, bo twoja armia jest za wolna, więc i tak ci wiedzie bliższa. Gratuluję.
Nieprawda.
Możesz go strzelać. Nie zostawisz go, musiał się ustawić tu, tu, tu i tu.
A jakbym Lisza ruszył tu, to tu, tu i tu wystarczy.
No. I tu wtedy jeszcze.
To nie jest głupie.
Nie wiem, ja bym leciał do przodu, mimo wszystko go po prostu strzelał. Ktoś stratę będzie musiał przyjąć i tak. No. I bym zrobił coś w stylu, żebym podszedł do przodu, Lisza i tak cofnął. Nie wiem, zobaczył.
No, pomyślimy, w ogóle zobaczę, ile to mu obrażeń bije. Jak zbejtuję, to ten i tak, on jest w następnej turze już, prawda?
Myślę, że masz taki układ. Wampir powinien być na przodzie przede wszystkim.
No, dobra, teraz tak, jeżeli zbejtuję, to na pewno będzie przed tym.
To wampir stoi w miejscu i na pewno się nigdzie nie ruszy.
Jeżeli nie ruszę duchem. No ale wampir i tak się nie ma jak gdzie za bardzo ruszyć. Dobra. Może mniej na hura grajmy.
Tak, bardziej z jakimś przemyślunkiem, bo nam idzie jak na razie bardzo dobrze.
No, najlepsi gracze na świecie.
Mhm. Znaczy misja to jest trójka, więc też nie ma co się srać, ale nadal.
Mhm.
No jak teraz zostawisz, to lisz już nigdzie nie pójdzie. Ewentualnie tu stań.
Mhm.
No. I chyba będzie dobrze.
Tak, to będzie dobre.
Czarem jakimś jeszcze nie masz many w sumie.
Nie mam many. To strzał w ryj.
Mhm.
Tu.
Na przykład. Ty zablokujesz mu przejazd do łucznika swojego. Możesz na dobrą sprawę zombie ja bym wysunął tutaj, żeby go zachęcić do zebrania strat na zombie. W sumie to jest twoja najtwardsza jednostka, więc w gruncie rzeczy i tak ci może wjechać w niego od góry teraz. No ale jak podejdziesz tutaj, to już ci nie wjedzie.
Pięknie.
Mastermind.
<laughs> Wspaniała taktyka.
Bez kontrataku to bij.
Bez kontrataku? Dobra, to jeszcze uderzę.
Z wampir, nie?
Prosta strzałka. Perfekcyjnie rozegrane. Wspaniały zawodnik.
Wyliczone, najlepsze, MVP.
Wyliszczanka.
360 no-scope.
Wszystko wyliczone. Od pleców.
I na pewno teraz wejdzie nietrafienie. Jestem przekonany, że to nastąpi. Mówię jak jest.
Mówię jak jest. No i teraz się już możesz obsrać na ryj.
30 obrażeń, tak chyba... On ma fajny ten miecz. Widziałeś ten kosa musi tak wysłać.
No, śmieszne.
50 życia ma, nie? No myślę, że to jest najlepszy ruch świata.
Najlepszy dzisiaj. Na jakichś czterech. Pięknie wyliczone po raz kolejny.
Counted, wszystko.
I najmocniejsza jednostka w mojej armii.
MVP!
MVP.
Bang!
MVP. <laughs>
Bang! Let's do the Harlem Shake.
Ty, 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 ty. No super.
O, duchy. Ale nie weźmiesz wszystkich. Część tylko będziesz mógł wziąć. Dlaczego go zwolniłeś?
Ale nie mogę przeciągnąć, w ogóle nie mogę przeciągnąć tak.
Shift.
Nie.
Przełóż na bok. Aha, no dobra, to wywal szkielety.
Nie jestem w stanie. Wywalę szkielety.
Aha, chyba możesz całość albo nic. 126. A z shiftem nie działa ci shift?
Tutaj muszę zrobić shift.
No, na przykład. 63, czyli 6. Świetna mechanika.
Świetnie, Tomku. A, wyrzuciłem szkielet.
No.
Dobra. Nie sądziłem, że tak szybko zacznie to tak dużo być warte.
Masz dowodzenie?
Nie, nie. Mam dowodzenie, bo dyplomacja.
A, ale poczekaj, czy...
Musiałem mieć dowodzenie, żeby mieć dyplomację.
Tak, ale ciekawe, czy morale działają u ciebie i szczęście.
No, nie sądzę.
Chyba nie działają.
No tak.
Kurde, ta logistyka nie jest, czy taktyka nie jest takim głupim pomysłem w gruncie rzeczy, jak myślę. Bo będziesz mógł wysunąć te wolne jednostki do przodu. Zarąbiście jest ten obelisk wygląda tutaj, strasznie mi się podoba.
Fajna, fajna grafika. Dobra, czyli teraz tak. Ty, kolego sympatyczny. O, tutaj nie przejdę, bo nie wiem co. Chyba ty mi musisz to odpalić, podejrzewam.
Nie no, musisz klucznika otworzyć. Musisz pewnie zejść do podziemi, potem pewnie jakiegoś klucznika znajdujesz i możesz zaatakować wroga.
I tam jest klucznik. Dobra, to chyba idziemy w górę w takim razie. Bo tutaj mam kolejne kopalnie. Czy to jest jeszcze...
Nie, nie masz złota kopalni.
Mhm. No dobra, to co tu jest? Tutaj jest klejnotów.
No, klejnoty. No i tak to będziesz musiał kiedyś zdobyć, a tak to będziesz potem musiał tu wracać, więc jak już jesteś po drodze, to możesz to sieknąć, nie?
To oczywiście idziemy w pierdziel, tak, tak, tak.
Potem już nie będziesz musiał tu wracać nigdy.
Ale póki co, moi drodzy, dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszamy na kolejny odcinek, który pojawi się u mnie na kanale już jutro o godzinie 18.
18.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć!